Siemaneczko, dzisiaj Adam i Wiktor, czyli niespodziewany gość.
Kto pytał?
I dzisiaj gram na slapy. Jo, wyleciał przede mnie, wiesz? I to jest gra, że szlapować ludzi.
No, slapa im dać.
Czyli waleć im twarzy. Nie! Właśnie o takim nam chodzi.
Replay ma... I like a catchy.
O, tutaj jest nasz Wiktorek. Czemu ten kot mnie zamroził?
Bo oni tak robią. To są takie specjalnie rękawice. Co stało?
Nie wiem. Gdzie jest zresztą?
Jest taka rękawica, która zamraża ca- czas.
Co to jest?
O mój Boże, wyleciałem w kosmos. Poczekaj. Mogę lepszą rękawicę? Tak. Chwila, nie, nie mogę. Muszę tą...
Za ile kosztuje pierwsza rękawica?
E, patrz, już możesz ją dostać. Poczekaj.
Ja mam piętnaście.
Patrz, spójrz na górę. Spójrz na górę. Poczekaj, poczekaj. Radio i teraz robisz... Poczekaj.
Kurde, nie umiem założyć jakichś emoji.
A chyba tutaj, tutaj. I patrz. Chyba teraz zadziała, pokaż. Tak, to jest to.
To jest nowa rękawica?
Teraz tak. I kręcisz się i slapujesz każdego. I leci muzyka. O nie, nie będziesz bił kolegi. Nie będziesz bił kogoś, kto robi odcinek, który już trwa dwadzieścia sześć minut. Slapujemy go.
Ja go biję? A ile kosztuje następna? Poczekaj.
Poczekaj, czterdzieści.
O, następna? Dla mnie?
Tak. Slapuję każdego w twarz. Slapnij Toma jakiegoś, Chrisa może. Jakiegoś gościa z lamusem. Nie, nie wywalać się poza mapę, nie poza mapę, proszę, nie poza mapę.
Proszę, ludzie. Ym, Co to jest? Co mu się tam stało? Widzieliście jakieś coś białego?
Sorry, nie chciałem tego gościa.
O, kukla. Wysyłaj kukla.
Mama, ja już idę. Już to już się
A chcesz Minecrafta? Nie. Czekajcie chwilę, nie będę się ruszać. Przepraszam, że nie będę się chwilę.
Nie kolego!
No. O, dobra. Ma... Adam zasubskrybował mój kanał. Jest na YouTubie.
Co to było?
Bo kamerka mi się zniszczyła, ja już idę do tego. Wyjdę na chwilę.
Daj. Jak robi wrażenie moja ła...
To jest taki
Tak, tak.
It's a big.
Nie klikam już E.
It's a damage.
Co ty wiedziałem?
Dobra, więc biorę. Jest tu, patrz, A B. Patrz. Patrz, pierwszy pytanie mam chyba za dwa tysiące smaków. To masz daleko za to sobie. A to ci powiem. Ja dołożę i ja na podobno da się dostać darmową rękawicę kolejną. Wyjdź z gry i coś ci pokażę. Czekaj, wyjdź z gry, okej?
Ej, to będzie mini live. Zagram trochę gier. Następna to gra to losuje się.
I patrz, wchodzisz sobie na właściciela Slap Battles i robisz tak. Wchodzisz tutaj the left pole, the left pole, jasne, właściciel.
Nie, teraz gram noże Piggy.
Poczekaj i patrz, jak dostać rękawice, poradnik.
Okej?
Musisz na początku zrobić tak. Um, weź tutaj.
Okay.
Poczekaj. O, i bierzesz i follow.
Co się zagramy?
Follow go. Follow.
Następna gra to będzie Piggy. Gramy Wiktor Piggy.
Ta już idę. I jeszcze tylko muszę, no...
Gramy od pierwszego chapteru do ostatniego. No, że gra...
Na prywatnym serwerze?
No tak.
A masz mnie na nim?
Yy, zobacz.
To ja ci, to wejdź na mój, okej? Na mój.
A, a jestem na nim?
Poczekaj, sprawdzę.
I będziemy grać Piggy Book jeden.
Okej, mam mój serwer Sassy. Piggy, mogę ci pozdobyć trochę kartek, jak chcesz?
Nie, będziemy, yy, będziemy grać od pierwszej mapy do końca.
Tom
dziewięć, siedemnaście,
dziewięć, siedem.
sześć, siedem. Nie. I koniec.
Poczekaj, pomyliłem się chyba. To dziewięć, jeden, siedem. Ale to jest a damage, bro. Dobra, więc to jest serwer na odcinki.
Jak zrobicie pod tym kanałem dziewiętnaście łapek w górę i trzy komentarze, to nagramy znów razem filmik.
I nie pytajcie, dlaczego się nazywa Sassy. Okej.
To, a wejdźcie szybko, że szybciej był filmik z Wiktorem. Cześć Wiktor, nowy kanał u mnie?
Okay. Ja ci go subowałem, masz, wiesz, że masz chyba z trzynaście subskrybentów? Dobra, czekam.
To szybko klikajcie dziewiętnaście łapek w górę. Potem będzie Potem będzie zwyczać oczy na łapek w górę i gramy na Mafii jeden chapter.
Przepraszam.
Chapter jeden.
Okej. Um, Okej, więc jesteś, tak?
Jedynka, Mafia jedynka. Dru... Jedynka.
Na bot, bot, bot?
Tak, bot.
Jesteś pewien?
Tak. Dobra.
Twoim starym. <laughs> Dobra. A wiesz, że są trochę tutaj oddźwięki Piggy zmienione?
Nie gadaj.
Tak.
Będziemy się dowiedzieć nowe opigi. Jak zginiemy, to...
Każdy to już wie. Akurat ty nie wiedziałeś, bo dawno nie grałeś.
No. Sorry, że długo nie nagrywałem też. Sorry, przepraszam za takie duże spóźnienie.
Dobra, poczekaj. I masz tu jakiś kart... Ej, chyba sobie zbliżyć. Dobra. A wiesz, że za tym ręcznikiem jest Sonic?
Ej, ja mam od początku kartki.
Ej, patrz! Jest tu Sonic, chodź.
No wiem o tym.
Chodź za mną, pokażę ci kartę.
Patrz, pokażę wam Sonika.
A.
Tutaj jest.
Em, chyba tutaj, tutaj jest kartka chyba.
Możecie sobie pooglądać Sonika, ale się łatrza.
Patrzysz? Szybko na, do, do kuchni, do kuchni. I patrz, czy za lodówką jest u ciebie kartka?
No jest to.
Nie, dobra, chodźmy stąd. Uwaga, mam klucz, mam klucz, szybko klucz.
Dawaj, szybko.
Kurde.
Jeszcze nie. Idź. Mam, mam klucz.
Gdzie on idzie?
Nie wiem, gdzie ona. Mam czerwony klucz.
Sorry, że ma... Okej, widzę.
O nie, goni nas.
Spokojnie, ja mam... Przyciszę sobie trochę. To ja biorę ręcza. Francuza biorę.
I ona już... Ona mnie goni! Urat...
Ej, poczekaj, Piggy! Piggy, Bekonie, chodź tu. Piggy.
Ona mnie goni!
Spokojnie, ja się nią zajmę. Piggy, Jesteś gruba. Mm.
Ja szukam deski.
Szybko!
Nie zginąłeś? Ej, mam deskę.
Rzeczywiście są zmienione głosy.
Ej, zostaw tą zęb, y, tą wiesz co, y, co masz, bo mam deskę. Nie. Dobra.
Gdzieś zmienił się.
O. Y, tą rundę zagra tylko Wiktor.
Dobra, spójrzmy, jestem sam na sam.
Zobaczymy, czy to przejdzie. Jak nie przejdzie, to gramy to drugi raz.
Are you player?
Nie, nie jest.
Gdzie jest
O, chyba już.
This is area of the match. Bro. So that's Jordan again. Twoja siostra jest bezlitosna. Nie ty, do świni Peppy mówię.
<laughs> O, gramy drugi raz.
Dobra.
Teraz nie możemy zginąć.
Ja biorę playa? Mogę play, być playerem?
Nie, nie, będziemy grać bota. Będziemy grać bota.
Dobra.
Daj jest, daj jest.
Koszka manna? A wiesz, że każdy chapter...
A jak, y,
Ej, Adaś, wiesz o tym, że jak gramy każdym chapterze, to się nazywa Focused Chapter, czyli na przykład jak gramy jakąś postacią, czyli Willow, to znaczy, że to jest post- no, historia tej postaci.
a jak wiecie, czterdzieści łapek w górę, to bobrowniki poznacie.
Co ty gadasz? Nie poz...
Y, mojego kuzyna jak wygląda.
Przestań się wkurzać. Ej, tu mam żółte.
I dziesięć subskrypcji. Wtedy nagramy jak y, wie...
Mogę pokazać potem face reveal, czyli...
No normalnie wiecie, co macie zrobić teraz.
Mam kluczyk, mam kluczyk, żółty kluczyk. Uwaga, bo świnia Pepa się zrespawniła.
Mam nadzieję, że nie idzie do mnie.
O, to mi wiesz co to przypomina? To mi przypomina nostrzyl, nostrzyl, czyli...
Ej, tutaj jest klucz. O, ym, nie, jeszcze nam nie jest potrzebny. Ej.
Ona chce skoczyć, ona chce skoczyć. Ona skoczyła, ona skoczyła.
Gdzie ty? O nie, ono tak. Ej, zabierzesz y, Piggy, bo ja mam pomarańczowy kluczyk.
Dobra, jestem na dole. Widzę.
Chodź, nie potrzebuję na samej dole.
Skoczy świnia Pepa.
Biegniesz? Gdzie ona jest?
Uciekaj.
Wzięłaś ją?
Dobra, załatwione. O, to idzie do ciebie, idzie do ciebie. Idzie do ciebie. Coś świnia.
Kurde. Mnie się wzięła świnia, a ja głupia.
Dobra, chodź pokażę na, na świnię. Na świnię.
Chodź.
Szybko.
Szybko. Ja już idę na górę, odpalam ręczo.
Szybko! Bigi nas goni!
Gigi?
A gdzie trzeba mieć pomarańczowy klucz?
Okej. Jest spoko, Adaś. Okej, mam zębatka, zębatka, zębatka.
O nie!
I to jest
Wracaj, bo Piggy leci!
O kurde. O kurde. Ej, patrz, ona jest głupia. Chodź, Piggy. Chodź tutaj. Masz depresję? To patrz, co ona teraz zrobi. Tu, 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 tu. <laughs> Spadła z deski.
Panie na deski.
Most dumb character.
To tutaj się czytuje?
Nie, już nie wolno.
To jest zakaz. To jest zakaz.
Ej, mam tą zęb...
Patrz, tu pokażę ci.
Mamy idealnie dwie zębatki! Co ty narobiłeś? Mogłeś... I jest w kuchni Piggy. Tam, tam była.
Poczekaj. A spróbuję tam zcheatować. Pilnuj, żeby tu nie weszło.
Patrzę. Idź tam, rób. Idzie, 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 idzie!
Co? O nie. Ej, świnia, zrobić z ciebie bekon zaraz. O ty?
Ej, jeszcze nie zamykaj, ja zamknę, bo ja jeszcze. Dobra.
Ej, mam fiolet, pomarańczowy kluczyk.
Ja nie wiem, tylko nie, nie chciało mi się używać, bo się bałem.
Pójdźcie po niebieski.
Posłuchaj się mnie.
Ja, pa ja patrzę, czy idzie tu Piggy. I, idź, szybko.
Idę.
Na razie nie widzę, czy ona jest na...
Ej, tu coś jest. Chwila, to jest to. To jest blue paint.
Dobra, szybciej! Bo ona za chwilę tutaj przyjdzie. Wychodź z dołu.
O Boże.
A jak ono...
Makarena to jest.
Szybko! Dobra. Jesteś gotowy? Co masz?
Zielony klucz.
Dobra, idealnie. Fajnie. Dopiero teraz mamy...
Czerwony.
Co to?
Gotowa? Szybko na górę! A gdzie ona w ogóle jest? Utknęła gdzieś? Dobrze.
Dobra, a nie tylko ten klucz?
Dobra, das.
Ej, mamy jedną zębatkę, jeszcze gdzieś... Gdzie odłożyłeś tą drugą?
Y,
Ja pamiętam.
ja. Chodź za mną.
Idziemy. I nareszcie.
Słyszę, słyszę.
Szybko szedł okno! Otwieraj, ja kładam. Biorę młotek.
Okej. Idź załatwić na dole. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
O nie! Nie, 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 nie.
Chodź tu. Nie!
Szybko chodź.
Posłuchaj mnie. Idź załatwić na dole lepiej teraz.
Nie, się ma tutaj. Idź, szedł okno, skocz, a ja pójdę szybko, okej? Skoczyłeś?
Nie, ale sobie to.
Ona jest w pokoju!
Co jest?
Co?
A ja mam młotek, czyli już możemy wyjść. Szybko, Piggy! Za tobą Piggy jest!
Wiem.
A ona mnie zostawiła jak nów. Dobra, widzę cię. Piggy.
Jest tam.
Zostaw mnie, Piggy.
Szybko!
Uciekaj, bo ja mam młotek. A ja otwieram. Dobra, uciekłem!
Dobra, chwila.
Pierwszy chapter jest zaliczony.
Nie, świnki tylko robuxy masz.
Uciekaj!
Jak możesz. Uciekaj.
Dobra. Poczekaj, ja myślę. No mamo? Okej, za, za, za pięć minut będę. Dobra. Okej, muszę kończyć.
Yy, inne chaptery sami skończymy.
Dobra, więc powodzenia.
To dzisiaj to skończymy.
To
Nara.